Ulica Chopina jest już otwarta po remoncie. Zmienił się nie tylko wygląd jezdni i chodników. Nowa jest także organizacja ruchu w okolicy dworca. Wyspa centralna rozdzielająca jezdnię została powiększona i teraz stała się rondem. Prace trwały od listopada ubiegłego roku i były prowadzone na prawie półkilometrowym odcinku od skrzyżowania z ulicą Obrońców Płocka do drogi osiedlowej obok banku. Zakres robót był bardzo duży. Wykonawca rozdzielił kanalizację na sanitarną i deszczową, ułożył nową jezdnię, chodniki, a także drogę rowerową. Nad całością góruje nowe, energooszczędne oświetlenie. Inwestycja kosztowała prawie 7 700 000 złotych. Połowa tej kwoty pochodziła z budżetu Płocka. Pozostałą część miasto pozyskało z budżetu państwa. W sali koncertowej Szkoły Muzycznej odbył się wyjątkowy koncert. Przed płocką publicznością wystąpiła Międzynarodowa Orkiestra Młodzieżowa. Już od ponad 30 lat zaprzyjaźniony z nami Darmstadt zaprasza młodych muzyków z miast partnerskich do wspólnego projektu. Instrumentaliści przez kilka dni ćwiczą, a potem koncertują. Tym razem przyjechali do Płocka. W skład orkiestry weszli muzycy z Niemiec, Włoch, Węgier, Hiszpanii, Izraela, Norwegii, Francji i Polski. Nasz kraj reprezentowała szóstka uzdolnionych płocczan. W programie koncertu znalazły się m.in. utwory Chopina, Pendereckiego i Lennona. Dzień po koncercie muzycy i ich opiekunowie odwiedzili ratusz. Z gośćmi spotkał się zastępca prezydenta Płocka Artur Zieliński.